O wirusowym zapaleniu wątroby typu B dowiedziałam się w najszczęśliwszym dla kobiety momencie, będąc w ciąży. Zanim zdiagnozowano u mnie wirusowe zapalenie wątroby typu B, zaczęły dziać się ze mną dziwne rzeczy. Pojawiła się temperatura, do tego doszły bóle mięśni, stawów, pojawiło się zażółcenie białek oczu. Do tego doszło, doszła nadwrażliwość na górne światło, które mi przeszkadzało. Ale w momencie, kiedy zaczęła mi żółknąć skóra, wystraszyłam się. Wtedy już wiedziałam, że to jest coś poważnego. W czwartym miesiącu ciąży, na początku lat dziewięćdziesiątych, poszłam do ginekologa. Rutynowe pytania, badanie, skierowanie na kolejne badania. Ginekolog próbował mnie uspokoić, że to na pewno nic strasznego, że to tylko dziecko uciska na wątrobę i stąd to zażółcenie powłok skórnych. Żeby całkowicie mnie już uspokoić, dał mi skierowanie do szpitala zakaźnego, gdzie miałam mieć zrobione konkretne badania, które miały potwierdzić jego słowa. Jak się potem okazało, to badanie wykonane wtedy, badanie ginekologiczne, sprawiło, że zostałam zakażona wirusowym zapaleniem wątroby typu B. Przez całą ciążę żyłam w strachu o zdrowie swojego synka. Wiedziałam, czym kończy się wirusowe zapalenie wątroby. Przypomniał mi się mój tata, który umierał na raka wątroby właśnie po wirusowym zapaleniu wątroby typu B. W szpitalu spędziłam półtora miesiąca. W tym czasie dostawałam kroplówki, leki, miałam doskonałą opiekę lekarską. Po wyjściu ze szpitala wkrótce rodzi się syn. Zaraz po urodzeniu ma podaną szczepionkę przeciw wirusowemu zapaleniu wątroby typu B. Następnego dnia, kiedy są już wyniki badań, okazuje się, że moje dziecko jest zdrowe, nie ma wirusa. Jest to najszczęśliwszy dzień w moim życiu. Moja historia z W Z W typu B zakończyła się pozytywnie po około roku. Wtedy dwukrotnie przeprowadzone badanie potwierdziło, że jestem wolna od wirusa. Wirusa nie ma, jestem po prostu zdrowa. Moja historia związana z wirusem może być przestrogą dla innych osób. Wszyscy korzystamy z usług fryzjera, kosmetyczki, idziemy do dentysty, ginekologa, poddajemy się badaniom. Warto wiedzieć, że wszystkie te miejsca to ewentualne źródło zakażenia tym wirusem. Myślę, że dobrą okazją do tego, żeby poznać, czym jest W Z W typu B oraz jak się przed nim zabezpieczyć, jest akcja Żółty Tydzień.